E, witam was serdecznie z tej strony Radek i zapraszam was na nowe przygody w świecie piratów. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam na te niesamowite przygody. Ar! Miłego! Lecimy z tym koksem, co nie? Pędzimy jak wiatr i tak dalej. O Jezu, tamten. Jest taka piękna wyspa. <laughs> A tam jest tornado. Tam można zdobyć fajne, popielne rzeczy.
Będzie się na YouTube nagrywał filmiki i
Mhm.
masz te włosy przeprany kwas taki.
O, no wam.
Potem na TikToku.
<laughs>
Będzie robić Polski, ostre
Dobra, koło promu trzeba skręcić. Oj, tutaj nie ma kryjówki przemytników.
Na wakacje pojedzie i będzie pływał statkiem pirackim.
A. Eee. Dobra. Teraz damy na S. Turcji, statkiem pirackim. Musimy minąć ten. Tutaj. No. Oj, oj, oj. Głąb tyl... Tak, ręce ci się bagują, wiesz? No, teleportujesz się. Tak szybko chodzisz. <laughs> A, dobra. Świnka sobie śpi. O. A, niedaleko jest ten. Yy, skrzynia kostuchy. A, to, to. Tu, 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 ru, tu, tu, tu. Dobra, bo trochę z kursu zobaczyliśmy. I widzimy nasz cel docelowy. Tu, tu, tu. O. Tu, tu, tu. A za niedługo F O W sto dziesięć. Większe pole widzenia. No.
O, poszedł. Ultra borda zrobił.
F O W?
No, zobaczyć tam sobie kolega
Eee. Dwa szkielety. <laughs> Bo tam też są te szkielety, co pomagają.
O.
O, dobra, to tam będzie.
A ten Są na kartę właśnie, czy jak? To jest o co chodzi?
No nie, można je spotkać. Trzeba szukać, tak. No, te rzeczy z przemytników. Mogą być w statkach. No. Statek przemytnicy zatopiony można spotkać. W którym jest tego bardzo dużo. No. Tu, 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 tu. Idź ściągać żagiel do góry. Pierwszy. Gąb. Już, już, już. O, o, piękności. Ty, ty, ty. Idź sprzedać tą skrzynkę. Tam co jest koło prawego harpunu. Tam dla gościa. No dobra, już jest w miarę blisko. No naprawdę, zbagowany jesteś. O. No i pierwsza taka fajna skrzynka. Hajs? Hmm. A mi hajsu chyba teraz nie pokazuje.
Mam dwie kule tego przyzywania szkieletu.
O. To popłyniemy na Plunder Wally. Tam jest kryjówka przemytników. A wiem gdzie. Płyniemy na W. O. To ja. No dobra, dobra. Dobra. A tu, tu, tu. Na te.
Dobra, wracam.
Butelki, no. Z listami przy, tych, no, zadaniami przemytników można znaleźć. A i teraz sezon się dzieli na trzy akty. Pierwszy na...
Trzy.
No masz tutaj takie coś, no. Tam gdzie dziennik piratów masz taki, no. Coś jak, no, normalnie akty sezonowe tam. Tu ci piszę o tym e, aktualnym akcie, później o kolejnym, w którym będzie wydarzenie i o trzecim będzie wprowadzony taki, no, for, fort normalnie Flying Hearta. No, coś fajnego. No, wydarzenie będzie. Zawsze.
Flame Heartowy.
No, tam zmro... Mroczne Bractwo? O, będzie nam próbowało ten, pokrzyżować plany. Trzeba będzie bronić fortu. Czegoś w tym stylu.
Dobra. Uważny wykładowca.
A co
U. Bo to może być na, w różnych miejscach, a zazwyczaj tak.
Wiemy, że statek przed nami. Dobra.
To mogą być rzeczy dla przemytników. Plus skrzynia Reaperów.
Mam to chciał.
Bijamy jeszcze tego, tego typka.
Jakiego typka?
Bo tam typek stoi przed nami. Który będziemy plunderowali.
O. A. <laughs> Można, tak? <laughs> No to kwadzik, no. Musi wracać na statek.
Rozważa, wiesz?
No.
Magazynów. Ale nie mogłem być
To jakiś, o. No teraz sobie możesz ten, ten. Przy, przybliżyć sobie mapę. Prawą gałką. Bo na pecetach to jest na Z trzeba wcisnąć.
Daleko macie do tego statku?
No, troszkę. Już zbliżamy się powoli. Już go widzimy. Tak wyraźniej.
No to szybko to wyszło.
O, to będzie na tej, tej. Trzeciej wyspie.
Tak.
E, to może dla... O. To może ten...
No.
Dla niepoznaki weź tą flagę. My friendly, tak. E, zmień sobie, dobrze.
To jest nie tam.
Daleko macie do tego?
No, on ma flagę chyba ma.
No właśnie.
Sojusze. Nie, to Reaper przecież. Chyba. Albo nie, ten.
Czemu na środku morza jest statek?
No dawaj, jedziemy. Kręcaj, dawaj.
Już płynę, żeby syren. Tak, walicie się kurwa.
Edzio, Edzio.
No ja kręcę, tak, kurde. Ajajaj. No. To może wy wyskocz tam do niego kwadzik, a my zrobimy kół kółko i wyleję wodę. No, dobra. Zwiń pierwszy żagiel, żebyśmy, no ten. Będziemy płynąć tak, no. O. Odpływa. Dziadzisko jedno. Tak troszkę.
Ajej. Bitwa. Kawałek. <laughs> O, fajnie.
Leży.
Ja mam zasięg stąd.
O panie, dobra, już nie strzelają.
A, bida. <laughs> Z ninją.
O panie, ładnie tu ma zobaczyć.
No. No dobra, to już to nie, to chłopak. No. Naklepali mu.
Mu te kule, kurde, się przydały. Takie torpedy nie?
No.
Ja wszedłem na pokład i wszystkie go miażdżyły jak na ten.
No.
Na wchodzie mu na
No. Dobra, u mnie przez chwilę było słychać ten. <laughs> Normalnie pistolet maszynowy. <laughs> Pady od P S pięć. Imitują ci opór tej wody. Jak też.
gość pozbierał już dosyć
No. To, to. Przygoda o piratach, tak? No.
Normalnie nie pytam.
No nie. No. Teraz on na tym, na dnie, my na wodzie, no. Pięknie. Pięknie. Będzie co publikować. Dobra, podpłynąłem.
Jest.
Jest lód. O! Mamy towary dla tych, no. Kurde, dla przem... O Jezu. Panie, kwadzik tutaj, tyle tego jest.
A, jak to ma fajną skrzynię tam.
O. Kurde.
Ej, uważaj, żeby w krzakach nie ginęli. Krzaki są.
Ja wiem, to ja to, to, to tak. Trzeba segregację tutaj zrobić.
Dobra, najpierw trzeba. Dobra.
No ja wiem, wiem, wiem. To ja idę po tego kega, co nie? Może. Panie. <laughs> Kurde. Trochę tu tego jest. No, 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 no. Kurde.
Gdzie to skrzynię?
Włócznie też miał chłopak. Na dwie.
Ej, Galeon, Galeon, graczy.
O kurde. Wracam. No.
Ale nie płynie na nas.
A.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Ojej, to będzie trzeba szybko uciekać z tym. E, mamy tych, no. Konfratów.
Mhm.
E, dobra, już wykręcam tam.
Ten są
Nie, bo się kręcimy jak ten. Dobra, to jest... A, mam magazynówkę. Dobra. Nie mieliśmy. A.
A skąd tam wiecie?
Wszystko pobite.
No, bo strzelaliśmy do niego. O ile to kul miał? Kurde, chłopak. Prawie trzy T.
O kurde.
Jest taki.
Robota.
No.
Jak tutaj patrzę do tego, galeon popłynął.
No.
Nic nie byli.
No, albo lepiej.
Rękę pewno, bo było.
O. A, dobra. Mamy te. A. Piękności. A tu nic nie było, dobra. O, kolejny obraz. O. Pięknie. Czaszka. Kolejny obraz.
Gdzie te dajemy? Sprzedajemy je od razu, nie?
No, tu też. Gdzie chcesz, taki tak to. One są, no.
Zbieramy jeszcze ten statek?
Nie wiem, można tam sprawdzić, co tam jest.
No tam nic nie ma. Tam jest jeden item i to jest wszystko.
O.
Bo jest na dole?
No.
A, no dobra.
No dobra, to płyniemy na...
O jest, drugi wiatr.
O.
Moje dwa rogi wiatru.
<clears throat> Dobra. Kurde, jak dobrze pamiętam. Dobra. Płyniemy, tu jest ta kryjówka przemytników.
Też
O. O, dobra, to zaraz płyniemy.
Ale jestem głodny.
Przygody. <laughs> Na W N. No.
A teraz gdzie płyniemy?
Tu jest kryjówka przemytników na tej wyspie.
Trzeba.
No. No, przedniego żaglu chyba nie musimy rozkręcać, albo nie wiem. Zaraz będziemy musieli koło jednej plaży hamować.
Na chemii.
<laughs> I będzie bum bum.
Dobra. Dobra, to można. Pusty i mańki do plaży. To będzie dobrze, no. Zwijajmy te żagle.
Mm, ja wiem, to wygląda.
Nie.
Łódka tam jest.
O, to może ta. Reaperowa, ta nowa. O.
Tak, to jest ta.
A to można ją podepiąć. Dobra.
Weź tam butelkę kładzik.
No.
O.
O kurde.
Kraken go przywali.
Ej, co jest?
No to to już trudno. A z dobrej strony jesteśmy.
Ej, tylko ląd dookoła.
No, no, no. Kek idzie do was, ej. E, tutaj jest taka jaskinia. To w niej będzie kryjówka przemytników.
Ej, ale...
Fajnie, że ten kek nie, nie wybuchł.
Ale nie, nie wybuchł, no. Strzelę do niego.
Nie, bo statek tylko wywalił.
O, jeszcze ten. O, masz szkieleta. A, to jest kryjówka przemytników. Tam dalej. Będzie jaskinia po lewej. I tam, no, trzeba nosić fanty. Tam zostawiłem ten. E, syrenią tą czachę.
Kurde, łódką tu nie widać.
No.
Poczekaj, tylko podwinę ten żagle i się podepnę.
<laughs> No dobra.
O. I ona nie wybuchła, co nie?
Nie? Nie.
A no. To fajnie.
Ale to jest hardcore ta łódka, nie?
Ej, chciałem nie dostałem, żagle rozstałem, bo nie wiedziałem, że wiesz, nie chodzi.
Dobra, dobra.
Myślałem, że nie będzie można tego zgasić.
Nie.
No to
Tylko trzeba ten, no. Teraz kawałek nosić te fanty.
Tak?
Hmm. Jo. Eee, o. Kładzik ma obiad. To przyciągnij nas harpunem tutaj do brzegu i wyładujemy te fanty, które mamy dla przemytników. I będziemy je tam nosić.
Mogło stać.
Ale to jest inna kryjówka. Wrocław to musisz trochę płynąć. E, to jest w innym miejscu, panie. W tej takiej jaskini, tam niepodal.
Dobra, idę. No. Jak już dotrwaliście tutaj do końca, proszę zostawcie komentarz, polubienie, obserwację, to na pewno pomoże, a nie zaszkodzi. Normalnie to jest tak banalnie proste. Naciśnijcie ten niesamowity przycisk subskrybuj i widzimy się w kolejnych niesamowitych przygodach. Ar!